Robi się coraz chłodniej, robi się coraz ciemniej. No niestety przed nami zima, nieuchronnie zbliża się ten czas, ale my Wam pomożemy przetrwać zimę z naszym programem Kolej TV. Dagmara Kowalska. Witam serdecznie i zapraszam. W tym odcinku Kolej TV pokażemy Wam tegorocznych przyjaciół kolei. Zwiedzimy linię kolejową do portu lotniczego Fryderyka Chopina. Podjedziemy też na stację paliwową dla lokomotyw. Tytuł Przyjaciel Kolei nadawany jest co roku i można go zdobyć w bardzo prosty sposób. Wystarczy na przykład przyczynić się do rozwoju transportu kolejowego, zarządzać nowoczesnymi sposobami firmą, która działa na rzecz kolei. No jest jeszcze kilka innych metod, a zobaczcie, kogo w tym roku nagrodzono tym zaszczytnym tytułem.
Pierwszy kongres kolejowy poprzedził galę Człowiek Roku Przyjaciel Kolei. Ekspercka wiedza i zawodowe doświadczenie pomoże rozwiązać problemy polskiego kolejnictwa, napisał prezydent Bronisław Komorowski w liście do jego uczestników. Przedstawiciele branży dyskutowali o roli kolei w nowoczesnej gospodarce, wpływie polityki, współdziałaniu z transportem drogowym, znaczeniu inwestycji w ten sektor na rozwój gospodarczy Polski. Spółka PKP Intercity S.A. patronowała sesją na temat, czy Polskę stać na kolej dużych prędkości i czy kolej to biznes. Na wieczorną galę w Teatrze Narodowym przybyło kilkaset osób.
Chodziło nam o to, to znaczy Railway Business Forum i PKP PLK, aby uhonorować tych ludzi, którzy w jakiś wyjątkowy sposób przysłużyli się kolei.
W tym roku tytuł Człowiek Roku Przyjaciel Kolei w kategorii Dziennikarz Roku otrzymał Adam Grzeszak z tygodnika Polityka. Menadżerem roku w grupie firm kolejowych został Artur Radwan, prezes zarządu Kolei Mazowieckich, zaś w grupie firm działających na rzecz kolei Tomasz Szuba, prezes Tines S.A. Profesor doktor habilitowany inżynier Jerzy Kisilowski z Politechniki Warszawskiej odebrał nagrodę jako naukowiec roku. Politykiem roku została Hanna Gronkiewicz-Waltz, prezydent miasta stołecznego Warszawy. A samorządowcem roku Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego. W tym roku wręczono również nagrody specjalne. Przypadły one w udziale Jerzemu Buzkowi, przewodniczącemu Parlamentu Europejskiego, i Tadeuszowi Syryjczykowi, ekspertowi zespołu doradców gospodarczych TOR.
To są osoby, które pracowały nad projektem wielkiej historycznej restrukturyzacji kolejnictwa w Polsce.
Konkurs po raz siódmy zorganizowały PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. i Railway Business Forum.
Z centrum Warszawy na lotnisko daleko nie jest, to raptem kilka kilometrów, ale pokonanie tego odcinka w szczycie komunikacyjnym to droga przez mękę. Na szczęście ten problem powoli odchodzi do lamusa. Tędy pojedzie pociąg, którym dostaniecie się na lotnisko z centrum Warszawy w kilka, a może kilkanaście minut.
Do portu lotniczego Fryderyka Chopina, czyli na popularne Okęcie, budowana jest pierwsza od wielu lat w Polsce linia kolejowa. Zaczyna się tuż za przystankiem Warszawa-Służewiec na linii Warszawa-Radom. Tory biegną na południe, zagłębiają się i skręcają w kierunku lotniska. Tam znajduje się stacja usytuowana pod ziemią. Część trasy biegnie w tunelu.
Gotowe jest już około 90% układu torowego. Trwają prace związane z zabudową rozjazdów. Są one prowadzone w technologii, można powiedzieć, XXI wieku, w technologii bezpodsypkowej i to na przykład pozwoli zachować czystość w całym tunelu.
Ta operacja wymaga szczególnej precyzji. Najpierw szyny poprzez podkładki tłumiące drgania przytwierdzane są do podkładów. Podkłady trafiają w ustalone dla nich miejsca, które tworzy specjalna konstrukcja ze stali zbrojeniowej. Ma ona zapobiegać ewentualnym przesunięciom podczas zalewania betonem. Wyjątkowej dokładności wymaga instalacja rozjazdów. Ułożona konstrukcja zalewana jest betonem. Stacja jest w stanie surowym, gotowy jest peron. Możliwe jest już układanie podłóg, wykładanie ścian i zakładanie różnych instalacji. Wkrótce montowane będą windy i wykańczane będą schody.
Zasadnicze prace budowlane skończą się na przełomie lutego i marca 2012 roku. Trwają już cząstkowe procedury odbiorcze, a procedury odbiorcze w całości mają zakończyć się w kwietniu.
Tunel i stacja już powinny być gotowe, jednak wykonawca dokumentacji projektowej spóźnił się z jej wykonaniem. PKP Polskie Linie Kolejowe już naliczyły za to 30 milionów złotych kary. Wykonawcy wiedzą, że czas to pieniądz i dokładają starań, żeby dotrzymać obecnych terminów.
Zanim parowóz ruszy w drogę, najpierw lokomotywa pobiera wodę, potem trzeba dosypać węgla. Pociągi elektryczne czerpią prąd z sieci trakcyjnej, a lokomotywy spalinowe muszą podjechać na stację benzynową.
PKP Energetyka dostarcza prąd do sieci trakcyjnej, dystrybuuje energię elektryczną do zasilania sieci trakcyjnej i dla innych użytkowników. Energia to jednak nie tylko prąd elektryczny, to także paliwa.
Działalność związana z obrotem paliwami ciekłymi została dedykowana PKP Energetyka w celu zapewnienia bezstronnego i bezproblemowego dostępu do infrastruktury nalewczej wszystkim przewoźnikom.
Kolejowe stacje paliw dystrybuują wyłącznie olej napędowy. Odbiorcami mogą być wszyscy przewoźnicy kolejowi, którzy eksploatują lokomotywy spalinowe lub szynobusy. Obecnie stacje są tak zlokalizowane, że dojazd samochodów jest bardzo trudny lub niemożliwy.
Największe kolejowe stacje paliwowe znajdują się w Kamieńcu Ząbkowickim, Węglińcu, Białymstoku, Tarnowskich Górach i w Rybniku. Jedna ze stacji paliw PKP Energetyka SA znajduje się w Jaworznie Szczakowej. Miesięcznie przewoźnicy tankują tam około 200 ton paliwa.
Głównie tankujemy trzy rodzaje lokomotyw: SM42, SM31 i ST44 i unowocześnione ST45.
Obecnie trwa proces inwestycyjny, dzięki któremu powstanie 18 nowych stacji paliw spełniających techniczne i środowiskowe wymagania Unii Europejskiej. Będą one zlokalizowane w całej Polsce.
Kolejny segment działalności inwestycyjnej to jest wybór wykonawcy i uruchomienie systemu zarządzania i rozliczania tych stacji paliw, bo w planach perspektywicznych będą one bezobsługowe.
Uruchomienie dystrybutora będzie możliwe po odpowiednim zalogowaniu się do systemu przy użyciu specjalnych flotowych kart zbliżeniowych. W odróżnieniu od zwykłej stacji, na kolejowej stacji paliw będzie możliwe tankowanie pojazdów kontrahentów, z którymi wcześniej zawarto umowy. Zmodernizowana będzie także stacja paliw w Jaworznie Szczakowej.
Za nami jest zbiornik, który mieści 300 m3 paliwa, a mniej więcej w połowie między mną a zbiornikiem będzie usadowiona nowa stacja paliw, zgodna z wymogami Unii.
W 2010 roku na kolejowych stacjach paliw PKP Energetyka S.A. sprzedano 6000 m3 oleju napędowego. Ta wielkość odpowiada ponad 37 tysiącom baryłek.
W listopadzie mamy dla Was specjalny konkurs. Jeśli znacie jakiś ciekawy, piękny, wart obejrzenia wiadukt albo most kolejowy, napiszcie do nas. Oczywiście swoją odpowiedź musicie uzasadnić. My nagrodzimy najciekawszą Waszą propozycję, a szczegóły tego konkursu znajdziecie na naszej stronie internetowej. A teraz co? Przed nami skrót informacji. Zapraszam serdecznie.
Fundacja Polskich Kolei Wąskotorowych, czyli operator Rogowskiej Kolei Wąskotorowej, uzyskał świadectwa bezpieczeństwa dla zarządcy infrastruktury i przewoźnika kolejowego. Dokumenty te uprawniają do prowadzenia przewozów na Rogowskiej Wąskotorówce do 2016 roku. Spośród polskich kolei wąskotorowych podobne dokumenty otrzymały tylko Koszalińska Kolej Wąskotorowa, Bieszczadzka Kolej Leśna i Poznańska Kolej Parkowa Maltanka. Europejski Bank Inwestycyjny przyznał kredyt w wysokości 120 milionów euro na remont i modernizację 58 km odcinka linii kolejowej E59. To część transeuropejskiego korytarza transportowego na trasie Malmo-Ostrawa. Kredyt zostanie wykorzystany na sfinansowanie modernizacji istniejącej dwutorowej linii kolejowej z Wrocławia do granicy województwa dolnośląskiego w południowo-zachodniej Polsce. Po zmodernizowanych torach pociągi pojadą z prędkością 160 km na godzinę.
Arriva RP, pasażerski przewoźnik działający w województwie kujawsko-pomorskim, kupi 4 dwuczłonowe szynobusy, które wyprodukuje bydgoska fabryka taboru PESA. Arriva używa obecnie tylko dwóch takich pociągów. Sporą część floty przewoźnika stanowią niemieckie wagony motorowe pochodzące jeszcze z lat 70.
Zanim się pożegnamy, przypominam Wam, że przed nami wielkie kolejowe święto. 25 listopada obchodzimy Dzień Kolejarza, więc wszystkim pracownikom kolei, wszystkim kolejarzom życzymy wszystkiego dobrego, zdrowia, pomyślności, szczęścia, no i oczywiście zadowolenia z pracy zawodowej. Moi drodzy, my widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.